Nauczanie domowe, 25 października. List do Rzymian, rozdział 8, wersety od 12 do 17. Jesteśmy, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyć mieli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Jesteśmy prowadzeni Duchem Bożym. Ta prawda i teza świętego Pawła jest dalej rozpracowywana przez niego. Te wewnętrzne działania Ducha, który nas właśnie prowadzi po głębiach naszej duszy, naszego istnienia, naszej tożsamości, tu są jasno wymienione. Po pierwsze, to jest duch przybrania za synów. Dlaczego przybrania za synów? Ponieważ syn w tamtej tradycji miał większe prawa niż córka. Chodzi zatem o to przybranie najbardziej godne, to, któremu niczego nie brakuje. I stąd to wyrażenie było czytelne dla tamtych ludzi. To było podkreślenie, że adopcja jest pełna i pełnoprawna. Można też powiedzieć, że ten duch przybrania jest takim antydepresantem, ponieważ ten, kto jest adoptowany, ma kompleksy, ma poczucie niższości, czasami zachwianą tożsamość. A tutaj nie tylko stało się coś prawnie, tu stało się coś wewnętrznie. Ja otrzymałem ducha synostwa. Ja otrzymałem myśl. Ja otrzymałem odczucie. Ja otrzymałem istotę bycia w tej Bożej rodzinie. I sprawił to właśnie duch adopcyjny, duch przybrania, duch, w którym ja jestem, a dzięki temu mogę się czuć pełnoprawnym uczestnikiem tej rodziny Bożej. Zatem On mi potwierdza godność, wartość. On daje mi to poczucie, że jestem u siebie, właśnie przy Bogu. Drugi element, który Paweł pokazuje, w tym duchu wołam Abba. Duch bowiem nie tylko mnie uczy, jak mówić, czyli uczy, jak się modlić. On również uzdalnia mnie do tej modlitwy. Ja w duchu mogę bez obawy powiedzieć do Boga Tato, ponieważ to On mnie do tego nakłania, ponieważ On mi daje tę perspektywę. I nie ma tu żadnej poufałości. Jest tutaj delikatność, czułość, bliskość wobec absolutnego autorytetu, wobec absolutnego dawcy życia. To moje tato oznacza w pełni Ci ufam, w pełni od Ciebie zależę, w pełni się chcę Tobie powierzyć. I to sprawia ten duch. I znowu, nie chodzi o powtarzanie na pamięć modlitwy Ojcze Nasz. Oczywiście ją znamy, nią się posługujemy, ale chodzi właśnie tutaj o istotę tej modlitwy. O, jak mówimy, ducha modlitwy. W niej zawarte jest poczucie, że nie nadużywam niczego, właśnie tak mówiąc do Boga. Tak czule, tak blisko i tak z serca. Trzeci element, o którym Paweł mówi, to prawda o tym, że Duch wspiera swym świadectwem mojego ducha, ducha ludzkiego. Duch ludzki jest słaby. Duch ludzki jest kruchy. I w momencie, kiedy ma jakieś zawahania, jakieś niepewności, wtedy z pomocą przychodzi Duch Święty i On wzmacnia. Daje świadectwo, tak jakby potwierdzał na piśmie, tak jakby wszystkim wokół pokazywał. Tu jest dokument, tu jest prawda o tym człowieku. Wiemy, że wyzwolony niewolnik otrzymywał taki dokument w starożytności. I my jesteśmy tymi właśnie, którzy otrzymali pieczęcią Ducha Świętego potwierdzone świadectwo. Tak, ty jesteś wolną osobą. Ty jesteś Bożym dzieckiem.
I też prawdą jest, że chociaż otrzymujemy takie świadectwo, w nas czasami pozostają różnego rodzaju pytania. Czy Bóg o mnie pamięta? Czy mam wartość? Czy mogę coś zrobić razem z Bogiem, w imieniu Boga? I wtedy Duch nas potwierdza. Tak, Bóg o tobie pamięta. Tak, jesteś wartościowy. Tak, możesz współpracować i zostałeś do tego powołany. To jest wewnętrzne wzmocnienie ludzkiego ducha. W każdym momencie zawahania, niepewności i chwiejności. Duch jest tutaj absolutnym obrońcą, adwokatem Twojej sprawy. I ostatni element, o którym wspomina święty Paweł, to jest potwierdzenie, które Duch daje co do Twojego dziedzictwa, że to Boże bogactwo jest Twoim, że jeżeli jesteś dzieckiem, to przecież należy się Tobie to, co jest własnością Ojca, że Ty z tego korzystasz, że w tym uczestniczysz, że możesz zaczerpnąć, ponieważ Ty jesteś domownikiem. Domownikiem, który otrzymuje ten majątek. I święty Paweł to pięknie pokazuje, że tak jak Jezus jest Chrystusem, czyli namaszczonym przez właśnie Ducha, i Jezus ma tę świadomość pierworodnego, tak my przez Ducha jesteśmy postawieni obok Jezusa. Jesteśmy współdziedzicami tego namaszczonego przez Ducha i Duch to potwierdza. Tobie jest ten sam Duch, który był w Chrystusie, który jest w Chrystusie. I ten sam Duch w tobie pracuje, mówiąc, tak, to jest twoje dziedzictwo, to jest bogactwo, z którego możesz czerpać, które Bóg przygotował dla ciebie. Nie wahaj się, nie lękaj się, nie cofaj się, ponieważ całe bogactwo duchowe, materialne jest twoim udziałem. Jesteś dziedzicem. A co może zachwiać tą pewnością? Paweł wie. Nasze cierpienia, nasze słabości, takie ludzkie ograniczenia. I Paweł pokazuje, popatrz na Jezusa, On też to przechodził, On też tak przez ziemię musiał przełamywać wszystkie trudności, również cierpienia, również umieranie. Tak i ty uczestniczysz w tym po to, żeby razem z Chrystusem uczestniczyć właśnie w tym bogactwie, w tej chwale, którą On już osiągnął, a do której ty zmierzasz i która na ciebie czeka. Pozwól, aby Duch w taki poczwórny sposób Prowadził ciebie w tych wewnętrznych poruszeniach, w wewnętrznych przekonaniach i w wewnętrznej pewności, kim jesteś. Niech ci zatem błogosławi w tym Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.